Czy wy to widzicie? Ja jestem w szoku. No i to, co jest dla mnie w tej chwili najlepsze, to rzeczy, które tutaj teraz widzicie. Siemanko, witam was. Idę po kolejną paczkę. Tym razem paczka od widza. Zaraz mnie auto przejedzie. Paczka od widza. Mogę się tylko po części spodziewać, co jest w środku. Natomiast w rzeczywistości co jest, dowiemy się na warsztacie. Otwieram skrytkę. I też w dużym. Oho. O kurde. Dobra, wyciągam. Opowiem wam, że swoje waży. Szybko do auta. Ale zimno. Ja właśnie kończę pracę i dostałem informację, że kolejna paczka jest do odebrania w paczkomacie. To już są dwie. Z czego się dowiedziałem, że tą, którą widzieliście chwilę wcześniej, będzie do niej kolejna przesyłka, tyle że kurierem, bo jest zbyt długa, także tam będą dwie łączone. Dzisiaj jeszcze przyszła informacja, że będzie kolejna paczka, także sezon świąteczny się zaczął, w sumie trwa cały rok. Pokażę wam jeszcze, co kupiłem. Takie Lego udało się kupić w Dino. Dzięki, Artur. Ja mówiłem, że przyjdzie druga część. No i już jest taka długa. Właśnie odebrałem, za co serdecznie dziękuję. Te dwie paczki są od jednego widza. Otworzymy na warsztacie. No ogólnie jestem w szoku. Siemaneczko, witam was z warsztatu. Dzisiaj paczka od widza. Paczka od widza, która... No, teściu wchodzi w nią właśnie obok. Powiem wam,
Który widzę, że ją nie podniosę.
nie podniesie. <laughs> Jest paczka od widza. Tak kazał powiedzieć, że paczka od widza. Po części wiem, co jest w środku, ponieważ kolega, który to przysłał, oglądał odcinki i ja tak narzekałem na światło u siebie w warsztacie. No i tyle wiem, że po części tutaj będzie coś związanego właśnie z tym światłem. Także otwieramy, bo ja sam jestem ciekawy, co to jest w środku. Ale najważniejsze,
No, czekaj, czekaj.
to jest pierwsza część. Druga część ma przyjść kolejnego dnia. A dalej, po drugiej części dowiecie się w kolejnym odcinku, także będzie to seria, więc oglądajcie, a my bierzemy się za otwieranie paczki. Zabezpieczone. No i musicie uwierzyć na słowo, że ona waży. Tu jeszcze, tu jeszcze, tu jeszcze, bo nie idzie urwać.
Nie rób mi demolki. Komórki. No, ty pakę.
O ma. Dobra.
Oczywiście do kosza.
No i otwieramy paczkę.
Otwieramy paczkę.
Tu jeszcze. Co tu my mamy?
To jest taśma LEDowa.
Listwa LEDowa. Bo jeszcze jedna rzecz. Tutaj jest zawartość przesyłki do warsztatu i do przyczepy.
6 metrów widzę, że
6 metrów. Czy to nie będzie aby do przyczepy? To jest na
szrot, szrot.
12. To chyba do przyczepy będzie. Nie wiem, nie pamiętam.
Tak.
O matko
Zobaczcie, tutaj są do rozbiórki pecki.
ma. A tu już są rozebrane.
Tutaj tak.
Jasny gwint. Czyli to, rozumiem, jest dodatek do tego, co miało być.
Tutaj.
Zobaczcie, jakie kawałki miedzi.
O, tu będzie.
O matko.
Czekajcie, może wyciągniemy. Następna miedź, a później porozrywamy, żebyście widzieli, bo nie widać.
Kolejna miedziuszka.
O.
Tu jakieś śrubeczki.
Mosiądz. Tu jest do
Tu są złączki przewodów. Używałem kiedyś takich, bardzo proste. Tu mosiądz.
srebro.
Nie wiem, co to jest. To są zrzynki miedzi. Jest puszka do warsztatu, do rozbiórki.
Puszka. To do rozbiórki, bo to pisze szrot, szrot. Będziemy mieli, o, mosiądz, widać.
To jest do mocowania kołków, żeby przewód wszedł w środku, tak? Panie elektryk?
Tak.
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 Kostki do łączenia.
Następne złączki.
Następne złączki. Ja pierniczę.
Jedna, druga.
Zobaczcie, nawet są kołki, żebym w ścianę mógł zamocować.
O kurde, dwunastki widzę.
No, kawał kołka.
Tam, tam.
Tu?
No dobra, już tutaj. Następne kołeczki.
No nie mam pytań. Na bok.
Puszeczka następna.
Kolejna puszeczka.
Ja tutaj może puszkę będę układał.
Dwie taśmy izolacyjne.
Izolacja.
Włącznik.
Hermetyczny.
No, normalnie pełna opcja. Kolejna kostka.
Kostka. Pucha.
Pucha.
Też pucha to jest.
Też pucha. Też pucha.
Następna pucha.
Kolejny włącznik. Wszystko nowe.
Nie włącznik, tylko gniazdko.
O, a no może gniazdko.
Gniazdko to jest, bo jest O, te są kołki do tego. Przewód. Dziurka, przewód.
Uchwyt szybkiego montażu, tak. No, to bardzo dobre.
To w garażu ostatnio też stosowałem. To następne.
Tutaj te same. A to ponoć miał być jakiś wspornik do blatu, do regału, do blatu, coś.
Regału. Do regału. To są takie, o, zobaczcie, tylko prawe i lewe tu są, widzę. Tu, o, do ściany. Jak to, o, przypuśćmy, tu jest ściana.
I te drugie.
Tu jest jeden, tu jest drugi i deska.
Tak, i blacik.
Tego.
I to
Mocne widać.
jest mocne. I to jest chyba lepsze niż regał.
O Jezu!
No to waży swoje, to też mówię, że ta paczka, kurde, ważyła.
Trzymaj.
O, sakra.
No. To fajnie.
Szok, co tutaj się dzieje. Czy wy to widzicie? Bo ja się nie mogę normalnie napatrzeć na to. Zobaczcie, zobaczcie na przykład to. To jest gruby temat. Ile tutaj jest miedzi kawałkowej, drut Milberry. Tutaj jest. Tu już widziałem, że są z kawałkami srebra. Tutaj jest srebro. Tu jest mosiądz. Tutaj jest miedź okorowana. Jest kawałkowa. Tu są kawałkowe. Tu jest złom. Tutaj jest miedź. O, teściu tu już bierze mi, zabiera przewód. Zobaczcie, jakie grubasy. Jasny gwint. Szybka akcja była? Przeszło?
Nie.
Nie przeszło. O, prawie.
Nie, bo wimadła nie mam. Nie chcę, bo się boję tak.
Powiem wam, że ja jestem w szoku. No i to, co jest dla mnie w tej chwili najlepsze, to rzeczy, które tutaj teraz widzicie do mojego światła.
W warsztacie szybko złączki, kołki, izolacje, mocowania do przewodów, kostki, no cuda, włączniki, gniazdka, puszki, mam totalnie wszystko. O, jednak wyszło. Cyk, szybka akcja. Czyli w drugiej paczce już wiem, czego mogę się spodziewać. Wy to zobaczycie w kolejnym już odcinku. A teściu tu, kurde, jaki zawzięty.
To nie ma, bo mi madło zabrali. Bo mam własnej konstrukcji korowareczkę sobie zrobiłem piękniusią.
A to wszystko w jeszcze kolejnym odcinku zrobimy sobie segregację, bo tutaj nie mam teraz wagi. Zrobimy sobie,
Zobaczcie, jaka ładna, świecąca.
no, zrobimy sobie kopalnię miedzi, zrobimy sobie kopalnię mosiądzu, rozsegregujemy to wszystko na poszczególne elementy, przeważymy i zobaczymy, na jaką kwotę tutaj tego jest. No chyba, że on mi przez ten czas tutaj wszystko okoruje. <laughs> To nie będzie odcinka. Ja jestem pod wrażeniem, kolego, wielkie, wielkie dzięki.
O.
Znowu przyszedł ten moment, że ja nie wiem, co powiedzieć. Mogę powiedzieć dziękuję, zatkało kakao.
Zatkało kakao.
Czekam na drugą paczkę, która przychodzi i widzimy się w kolejnym odcinku. Ja naprawdę jestem pod mega wrażeniem, co tu... A, i tu jeszcze jest do demontażu, bo jest wszystko opisane szrot. Tu jest mosiądz jeszcze. Także zrobimy pełną kopalnię miedzi. No i z teściem bierzemy się za światło u mnie w warsztacie, a to jest do przyczepy. Bo kolega napisał w mailu, że to będzie do przyczepy.
Ale przyczepa pod śniegiem stoi.
A przyczepa pod śniegiem stoi.
Zobaczycie zresztą.
Zostaw mi te kabelki.
Jezus, jaki kurde, on jest uparty, jak ja tak... O!
Tak lubię obierać. <laughs> Proszę bardzo.
Dobra, to ja sobie to wezmę może.
O, proszę otwierać mnie tu.
LEDy.
To jest do podświetlenia czegoś w przyczepie.
4 watówki. Widzę.
6 metrów, tak?
Podobno 6 metrów tu pisze. Jest opisane 6 metrów.
Jest napisane 6 metrów, no.
Polskie LEDowe moduły LED specjalistyczne do zastosowania profesjonalnego.
Tylko profeska.
Dobra, profeska, zobaczcie.
To jest jakbyśmy chcieli coś w przyczepie podświetlić.
Może pod półkami pójdzie to.
Na przykład.
Ale no nawet tego. O, tu jest początek. Nie będę tego rozpoczynał,
Tak, rozpoczynał, bo to nie chodzi, żeby tutaj to zrobić, ale...
bo po prostu chcę. To jest całkowite takie rozpoczęcie.
Tak, fajne, nie jest taka prowizorka, jak to sprzedawają w sklepach.
Ono
Naprawdę jest
no jest, bo tu pisze profesjonalne.
profesjonalne, jest konkretne. Naprawdę szok. Tyle mi już okorował, zabieram mu, bo mi normalnie nie będzie odcinka kolejnego dla was.
Ja mówiłem, że przyjdzie druga część. No i już jest taka długa. Właśnie odebrałem, za co serdecznie dziękuję. Otworzymy na warsztacie. No ogólnie jestem w szoku. Słuchajcie, drugi dzień i doszedłem do wniosku, że wszystko nagram w jednym odcinku, więc przyszła druga część. Patrzcie teraz. Złapie? Nie złapał obiektyw, jest to takie długie. Więc wszystko będzie w jednym odcinku. To jest druga część paczki od widza, bo tak kazał powiedzieć. Bardzo Cię pozdrawiam i od razu dziękuję. I teraz tak, tu jest pudełko, ale tu jest jeszcze coś. Nie wiadomo, co to na A, już wiadomo, co to jest. Amelin.
Nie aluminium, listwa taka.
Listwa jakaś taka. Ja to wyciągnę. Jak się da. Ale tu jeszcze na końcu coś jest.
Daj no.
Dobra, to na końcu pójdzie. Bo za dużo rozcinania. I tutaj podejrzewam, co jest, patrząc po tej pierwszej paczce. Ale to też mogę tylko na razie domniemać.
Nie chcę, bo wiesz co, żeby czegoś nie przeciąć.
No i to jest właśnie to, o czym kolega mówił, że tego nie przyjęli mu, bo to miało być dwumetrowe. I teraz jest przecięte na 1,20 m i na 80 cm.
No za krótkie rączkę. Mam. Dobra, odłóż tam. Dobra, ja tak, a ty od spodu wyciągnij. To są lampy. Kasia jarzyniowy tam weź.
Jarzeniówki.
Jarzeniówki to są, to musicie na słowo wierzyć. Trzymaj je.
Trzymam, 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 trzymam.
Jeden niech trzyma. A to są te lodówki, widzę. O.
Dobra, może trzymaj tą.
Trzymam. Musimy zrobić tak, bo to jest tak długie, że po prostu pojedynczo otworzymy.
A ja to...
Aczkolwiek dwie są jednakowe, więc
O, zobaczcie sobie.
karton też może.
Jarzenióweczka.
Proszę bardzo.
Zobaczcie, jak ona tu będzie pięknie pasować.
No akurat w kamerze nie widać, ale podniosę. <laughs> O.
<laughs> A to jakby tak. Nie się śmieję.
I teraz to właśnie pójdzie do mnie do warsztatu. To czyli dwie są takie,
Dwie, o, dwie takie. A druga.
dwie takie są
Czekaj.
i jeszcze coś jest w jednym pudełku. A to jest ta trzecia. Też mi się nie zmieści w obiektywie, mimo że jest... No kurde, może tą założymy tam, w warsztacie.
No też zobaczysz, jak to jest.
Teraz to światło będzie. No nie mam pytań. Kolego, wielkie, wielkie dzięki jeszcze raz. Ja jestem pod wrażeniem. Podłączymy to i jak to podłączymy, oczywiście na pewno nie w tym tygodniu, bo ja mam trochę pracy w pracy.
Święta!
Święta, także trochę trzeba przypauzować, ale jak to podłączymy, to wam pokażę, jak to wygląda. No dla mnie mistrzostwo.
Może to będziemy podłączać. Ale tu jest.
No i do tego oczywiście te listwy. Ja was pozdrawiam. Pamiętajcie o subskrypcji, zostawcie łapki do góry i widzimy się w kolejnych odcinkach z warsztatu, ze sprzątania, z korowania miedzi i innych takich odcinkach. No i z mocowania oczywiście oświetlenia. Pozdrawiam, cześć.